Dzisiaj czas na przegląd koni i zrobienie paru rzeczy, które trzeba zrobić, bo dawno już nie oglądałam tych koni stojących w boksach i tak wiecie, kondycja, pomierzymy ich wzrosty, także to wszystko sobie zrobimy. No i Wam pokażę, jak wygląda ten dzień. Zaczynamy od trudnego przypadku królewny, która no przecież na pewno nie jest za gruba, co nie? Nie no, wszyscy mówią, że jest strasznie tłusta i że powinna się odchudzać, ale to przychodzi mi najtrudniej, żeby jej trochę zmniejszyć dawkę. Co myślicie? To królewna. Ona nie może być za chuda. Nie, wszystko jest okej, dziewczyny. Zapiszcie okej. Fabiolka mi się średnio podoba, bo no niby żeberka są zakryte, niby brzuszek jest w porządku, ale ta górna linia mi się nie podoba. Taka kanciasta się zrobiła strasznie. Wygląda mi to na takie obniżenie formy po prostu związanej z hodowlaną częścią jej życia. Te plecy spadły bardzo, no bo przecież nie chodzi pod siodłem, a pod siodłem były super. Tutaj też nie bardzo możemy jej jakoś drastycznie zwiększyć. Oluś, a ty co? Ty to za to jesteś ładny chłopak, nie? Śliczny to. I ty wyglądasz dobrze. Nasza wynajęta surogatka Rewia moim zdaniem wygląda bardzo dobrze, chociaż miała taki moment, że gdzieś nam spadła, kiedy była w klinice na embryotransfer. No okej, spadły jej plecy też przed tą ciążą wyglądała lepiej w tej górnej linii, ale na chwilę obecną uważam, że tutaj nic nie możemy zmieniać w żywieniu. Ona jest z dużym źrebakiem, z Rosalinką, która zaraz będzie odstawiona, tak więc tutaj no niewiele możemy już zrobić i do tego momentu odstawienia chyba nic nie będziemy zmieniać, bo wygląda spoko. Romeo i Rosalinda. Jak tam, Roziu? Ty wyglądasz spoko. Naprawdę spoko. Nie? Mhm. A twoje dziecko? Dziecko należąco też wygląda świetnie. Kto tu się tak pcha? Takie dwa czarnule. Kto się tak pcha? O Boże, grubaska następna. Starlight. I jej synek. Odsuń się trochę, synek. Synek Everlight. O, jaki brudny. Ale też wyglądasz super. Te wyglądają ekstra. Teraz Samedi i Flair. Samedi. Nie, no tobie też nic nie brakuje. Flair, a tobie? Super. Dobrze wyglądacie. A pokaż się jeszcze z boku. Samedi, weź pokaż się z boku. Chciałabym cię tak bokiem, bokiem, ale tak bokiem, bardziej bokiem. O, tak bokiem. To długo cię poglądałam bokiem, dzięki. Teraz widzę lepiej. No nie, tu niczego nie brakuje tym. Super. To taki śliczny kolor ma. O, co się stało w oczko? Pokaż mi to oczko. No już.
No ty to jesteś tłusta. Jesteś najgrubszym ze źrebaków. Twoja matka też zresztą za chuda nie jest. No Difi, udało ci się zahodować naprawdę odpowiedni rozmiar brzucha do kształtu idealnego, kulistego. Twoje dziecko zresztą też. Tu ktoś je. Ale jesteś już duży. Mama, no tak stoisz, że wyglądasz jak naprawdę szprycha. Ale dziecku przynajmniej się miło pije łatwo. Już jest taka wielka, że musi się tak wyginać. Szok. To mistrzyni grubości tej stajni. Naprawdę, no po prostu to, co ty zrobiłaś, Furstina, ze swoją kondycją, to jest jakiś dramat. Ty wyglądasz, jakbyś była źrebna, a nie jesteś, chciałam ci powiedzieć. I to nie jest pora na hodowanie takiego bebzona. No nie, no nie, nie można mieć takiego. Jezus Maria. Tej musimy obciąć. Dobra, mamy narzędzie tortur. Będziemy teraz mierzyć oto tą młodzież. Mamy 3 konie młode. Damaris, Dimalu i Tefiti. Te dwie są roczne, ta jest dwulatka. Zobaczymy, jak się zmieniły ich wzrosty, bo mierzymy nasze konie co pół roku, żeby robić sobie takie właśnie notatki hodowlane, jak te konie rosną, jak one się zmieniają. Także mamy zapisane poprzednie wzrosty, no i przy każdym koniu zobaczymy, ile urósł. No jestem bardzo ciekawa.
Ale to jest wysokość, nie ten.
Dobra, chodź Dimalka. No, taka połówka, no. 156, 7, 8, 158. No, Dimalu urosła od lutego tego roku 8 centymetrów. 8. Teraz 158, a miała 150 w lutym. Szok, mega dużo. Teraz Tefiti. Ta była niższa od Dimalu. No to nie jest taka duża jak tamta. Dobra, ta 155. Tefiti ma teraz 155, a w lutym miała 147, co oznacza, że też urosła równo 8 centymetrów. I to jest dokładnie tyle samo, co jej rówieśniczka. To jest mega ciekawe, że rosną tak samo i wyraźnie wskazuje to na to, że ten koń będzie niższy o te 3 centymetry już do końca jakby. Tak mi się wydaje, że skoro idą cały czas tak równo, to tak się wydarzy. Ciekawa sprawa. Dobra, teraz Damaris. Ta to bardzo wydoroślała. Śliczna jest.
No gdzie jesteś? Stój, stój, stój. Gdzieś. Okej. To jest 161, 2, 3, 4, 164,5. No tak, gdybym nawet ku 5 się skłaniała. Damaris urosła przez pół roku, od lutego 5 cm, jako koń już dwuletni. To wskazuje, że jakby ten wzrost się troszeczkę wyhamował, ale nadal myślę, że jeszcze trochę urośnie, bo 5 cm to jest dalej dużo. Sprawdziłam jeszcze, że w tym okresie, w jakim teraz jest Tefiti i Dimalu, Damaris urosła 9 cm, czyli troszkę więcej. Ale jest to jakiś wskaźnik do tego, ile w danym roku rosną konie. Ja lubię bardzo te zapiski, lubię to analizować i sobie sprawdzać, bo wychodzą z tego naprawdę ciekawe rzeczy, a jeszcze fajniej jest to porównać, jak to się klaruje względem linii danej matki, rodziny danej matki, bo to też dużo mówi o tym, jakich koni możemy się spodziewać i czy na przykład dobierając ogiera powinniśmy dobierać te ogiery większe i czy ten wzrost jesteśmy w stanie w ogóle uzyskać z tych matek. Dla mnie super sprawa i tak jak mówiłam, teraz znowu zapisujemy sobie kolejne mierzenie koni za pół roku, czyli myślę, że w okolicach lutego.